Budda i Grażynka najbliższe 3 miesiące spędzą w areszcie.
No cóż, panie Marcinie, powiem prosto z mostu, gówno prawda. I tym razem dosyć mocno się pan myli i ja wytłumaczę za chwilę wam dlaczego. Kamil Budda posiedzi w areszcie. Na pewno posiedzi też jego dziewczyna Grażynka. Czyżby kupili sobie bilet w jedną stronę za 120 milionów do pierdla? Możliwe też, że za chwilę dołączy do nich nie kto inny jak pan Marcin Romanowski, bo dzisiaj prokuratura krajowa właśnie prosi o zgodę na areszt dla posła Romanowskiego, który za 100 milionów złotych, plus minus, także chce sobie kupić bilet w jedną stronę. I na koniec wielki mąż stanu Andrzej Duda, który w końcu docenił premiera Donalda Tuska.
Cieszę się, że rząd premiera Donalda Tuska i jego obóz polityczny, obecnie sprawujący władzę w Polsce, nareszcie dołączył do obrońców granicy Rzeczypospolitej.
A tak naprawdę Andrzej Duda jest debilem. Koniec cytatu.
17:35 mamy potwierdzenie, 5 osób zostało aresztowanych. Teraz są w drodze już do aresztu śledczego w Szczecinie.
Cała Polska żyje tym, że Kamil L., czyli Budda, mógł wyłudzić, przysposobić, wyciągnąć ze skarbu państwa około 120 paru milionów złotych tylko na podatkach. Więc jeżeli on przyciął 120 milionów na podatkach, to ile on tak naprawdę mógł zarobić? Mówi się, że używał samochodów, które należały do bossów mafii VAT-owskich, którzy byli poukrywani na całym świecie. Więc ja mam pytanie, czy Kamil L. Budda ukrywał hajs też na całym świecie? Bo kiedy ja osobiście porównuję wizerunek 26-letniego chłopaka, który buduje domy dla powodzian, sponsoruje schroniska dla zwierząt, podkłada pieniądze na orkiestrę świąteczną pomocy albo przynosi w walizce setki tysięcy złotych pod domy dziecka, a później widzę groźnego przestępcę, to wiecie co, coś mi tutaj nie pasuje. Albo był naprawdę tak potężnym hipokrytą i celowo zaprojektował swoją karierę i chciał ją skończyć i zwiać z Polski, albo po prostu został wkręcony. Internetowi prawnicy, znaczy ja nie mówię o prawo Marcina, ja mówię o tych pseudoprawnikach, to tak jak ja bym teraz się wypowiadał, ale internetowi prawnicy, a także pan Marcin z kanału Prawo Marcina, dzisiaj wypowiadają się na temat Kamila, mówiąc takie rzeczy.
Budda i Grażynka najbliższe 3 miesiące spędzą w areszcie. Sąd przychylił się do wniosku prokuratury. Sąd zadecydował, że w areszcie najbliższe 3 miesiące spędzi nie tylko Kamil L. oraz jego partnerka.
Panie Marcinie, jedyne co jest pewne, to to, że Kamil posiedzi pewno ze 7 dni, bo mniej więcej tyle będzie trwało, zanim mecenasi Kamila złożą apelację do sądu w zakresie decyzji sądu aresztowego. Tyle mniej więcej potrwa, zanim sąd aresztowy, apelacyjny sąd aresztowy zajmie się rozpatrzeniem tego wniosku. Tyle mniej więcej potrwa procedura, licząc od wczoraj. Musimy sobie uczciwie powiedzieć, Kamil na pewno posiedzi kilkadziesiąt godzin jeszcze w areszcie. Kolejne opinie, nie tylko prawników, ale także ludzi ze świata mediów, czasami nawet takich, powiedzmy, influencerów blisko Kamila, usankcjonowują to, co zrobiło CBŚP, bo ci ludzie dzisiaj zaczynają mówić, że Buddy to nie lubili, bo on był butny, że Budda miał kontakty z przestępcami, że Budda to prał pieniądze z VAT-u, że Budda to, Budda tamto. Te wszystkie kalumnie, które dzisiaj ludzie wyrzucają na Kamila, tylko sankcjonują to, co teraz zobaczycie. To, co teraz widzicie, to film zatrzymania Kamila. Siły, środki oraz zaangażowanie CBŚP oraz służb godne bossa kolumbijskiej mafii, który w tym momencie siedzi w hotelu Warszawa i ustala ze swoimi kolegami, przestępcami, bossami mafijnymi z całego świata podział rynku prostytucji, narkotyków, hazardu i wszystkiego innego. Ale nie, to tylko i wyłącznie 26-latek, który może jest przestępcą, może oszukiwał skarb państwa, może, a może nie. Został doprowadzony do pionu dla pokazówki. Razem z Kamilem, jak widzicie, w trakcie tej akcji, która odbywała się w czterech różnych lokalizacjach, zatrzymanych zostało jeszcze kilka osób. Kamil L., pseudonim Budda, Aleksandra K., pseudonim Grażynka, Bartłomiej G., pseudonim MGP Garaż, Wiesław G., Tomasz CH, Adam U., Aleksandra M., Michał L., Rafał H. i Damian S. Ci groźni przestępcy zostali zaatakowani potężnymi siłami. Czy one były potrzebne? Moim zdaniem nie. Dlaczego? Kamil nie miał przy sobie ani broni, służby nie miały też informacji, żeby miał jakąkolwiek broń, materiały wybuchowe, czy chociażby nóż. Może miał dużo pieniędzy przy sobie, może miał paszport jednego czy drugiego kraju, ale na pewno nie był przestępcą rodem z kolumbijskiej mafii. Nie był też na pewno przestępcą takim, powiedzmy, jak Bogucki. Bogucki nie ten, który kandyduje z PiSu na prezydenta Polski. Pewno kiedyś też będzie przestępcą, bo każdy, kto w PiSie, to prędzej czy później się spisi. Natomiast chodzi mi o Boguckiego, tego, co był odpowiedzialny za odebranie życia Pershingowi. Nie był on ani przestępcą, ani w tym czasie, służby pewno o tym wiedziały, nie miał w swoim okręgu przestępców.
Sąd odroczył wydanie tego orzeczenia dzisiaj po godzinie 16.
Z czego my się cieszymy, bo sąd myśli co do wszystkich okoliczności, które podnieśliśmy. Nadmienię, że mój mocodawca nie przyznaje się do popełnienia czynów.
Tak jak słyszeliście, mecenas Kamila L, zwanego Buddą, starał się budować pewną narrację, ale po kilku godzinach, no może po kilkunastu godzinach przyszła informacja. Dziś na posiedzeniu aresztowym sąd zastosował 3-miesięczny tymczasowe aresztowanie w odniesieniu do mojego mocodawcy. Ta decyzja jest dla nas zaskakująca, nieuprawniona i wykorzystamy na pewno prawo do jej zaskarżenia, które przysługuje w ciągu 7 dni od dzisiaj, a więc od ogłoszenia tego postanowienia. Naszym zdaniem nie było żadnych podstaw do tego, żeby ten areszt stosować. Jest niewspółmierny, nieadekwatny i nieproporcjonalny, mówi w rozmowie z Przeglądem Sportowym Onet dr Mateusz Mickiewicz, radca prawny. Nie będę mówił wam, że spodziewałem się, że będzie areszt. Nie będę wam mówił, że się nie spodziewałem. Jedyne, czego się tak naprawdę nie spodziewałem, to to, że razem z Kamilem sąd orzeknie o areszcie dla Grażynki, dziewczyny Kamila, bo to była taka narracja jego kolegów, którzy już zbierali pieniądze na kaucję, że niby kaucja ma być 500 tysięcy, że trzeba uzbierać, bo Grażynka nie ma skitranego hajcu, żeby za siebie zapłacić. Budowali tę narrację, a okazuje się, że sąd może zważył to, że sfera influencerska już się organizuje, żeby pomóc i powiedział, no nie, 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 nie. 500 000 dla tak wypływowych ludzi i tak medialnie poustawianych ludzi to jest nic. Dlatego Grażynka posiedzi przynajmniej kilka jeszcze dni w areszcie.
Sam Budda wykazał się prawie idealnym, może nawet idealnym timingiem, ale zgubiła go chciwość. Prawie idealnym, ponieważ on przecież dzień wcześniej ogłosił zakończenie kariery internetowej. Można więc powiedzieć, że odszedł na własnych zasadach, ale ta kariera by się i tak skończyła w momencie, gdy panowie w kominiarkach wjechali do jego pokoju hotelowego. Natomiast dlaczego może zgubiła go chciwość? No może dlatego, że mógł już nie robić tej ostatniej loterii. Mógł
Natomiast hejt zaczyna się wylewać. Jedni krzyczą Budda, oddaj mi kasę za kupony, inni krzyczą złodzieju, oszuście i tak dalej. Do całego tego hejtu, do całej pisowsko-hejterskiej maszyny nienawiści, do której przez ostatnie lata zostaliśmy przyzwyczajeni, włącza się nie kto inny jak guru polskiego hejtu Krzysztof Stanowski.
W każdym razie człowiek, o którym film wyświetlano w kinach i który potrafił sprzedać cały stadion narodowy i który był fenomenem społecznym dla młodych ludzi, No już się raczej z tego nie podniesie. Zarzutu
Ja osobiście powiem wam tak, kiedyś siedziałem w areszcie w Warszawie 24 godziny. 24 godziny zostałem bezpodstawnie zawinięty przez policję, walczyłem z policją przez chyba 3 lata, wygrałem 10 tysięcy, które poszło, żadna nawiązka do Funduszu Sprawiedliwości, poszło na cel charytatywny. Wygrałem te pieniądze, bo byłem zawinięty, bo byłem zabrany z ulicy bezpodstawnie. Walczyłem o swoje dobre imię. Kamil dzisiaj siedzi już kilkadziesiąt godzin i na pewno jeszcze trochę posiedzi. I dlaczego o tym mówię? Bo wiem, że decyzja, kiedy przychodzi ktoś do ciebie i mówi spędzisz noc w areszcie, jest decyzją, z którą no, ja sobie nie mogłem poradzić przez kilkanaście godzin. Nie spałem, nie jadłem, sikałem bardzo często z jakiegoś nieznanego mi powodu, ale wiem, jak reaguje osoba, która jest, no powiedzmy, zaskoczona taką decyzją. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że reakcja, o której mówi mecenas Kamila Buddy, jest dla mnie też zaskoczeniem. Na pewno dla każdej osoby decyzja o zastosowaniu tymczasowego aresztowania jest czymś szokującym, traumatycznym. Natomiast pan Kamil przyjął to ze spokojem. Myślę, że ten spokój wynika z jego spokoju duszy, również biorąc pod uwagę to, że niczego złego nie zrobił i wszystko starał się zrealizować zgodnie z literą prawa. Panie mecenasie, pan nigdy nie usłyszał decyzji prokuratora, idziesz siedzieć. Ja to usłyszałem raz w życiu i ja byłem w 100% pewien, że jestem niewinny, co udowodniłem po latach przed sądami. I w momencie, kiedy usłyszałem, mimo że byłem twardym facetem, z dużymi przejściami, z dużymi koneksjami i pewnością siebie, się kurwa załamałem. Spędzę w areszcie 24, a może 48 godzin. Nie wiem, co mnie tam czeka. Pierwszy raz w życiu tam ląduję. Byłem na to nieprzygotowany, byłem załamany. Walczyłem, krzyczałem, płakałem, wzywałem mecenasa, stawiałem wszystko na jedną kartę. Siedziałem 24 godziny, wypuścili mnie, mędy pozwałem do sądu i wygrałem. Ale teraz trochę spekulacji. Jeżeli Kamil 3 lata temu, bo mniej więcej od 3 lat był rozpracowywany przez służby, czyli za PiSu już był rozpracowywany. Może się z kimś z PiSu nie podzielił, dlatego go rozpracowali. To też może być ciekawy wątek. Ale wracając, skoro Kamil był rozpracowywany, mógł wiedzieć o tym, że jest rozpracowywany, bo współpracował z różnego rodzaju osobami, z służb prawdopodobnie, które go chroniły też, współpracował, to może był też przygotowany na to, że za te rzeczy, które robi, prędzej czy później pójdzie siedzieć. Może nie spodziewał się tego, że będzie to już dzień po tym, jak rzekomo zakończył swoją karierę, ale mógł się tego spodziewać i mógł przygotowywać się na ten moment.
Skoro w 24 godziny służby zabezpieczyły mu 140 milionów majątku. 140 milionów majątku. To ile Kamil miał tego majątku skitranego gdzieś tam dookoła? Ale tak jak wam mówiłem, jeżeli okaże się, że to było jego celowe, z premedytacją, oszukiwanie Skarbu Państwa po to, żeby przysporzyć sobie pieniędzy, to trzeba tego chłopaka dojechać do spodu, bo nie tak buduje się swój wizerunek w internecie, gdzie oglądają go dzieciaki, młodzież. Ja też go oglądałem, żeby była jasność, bo uwielbiałem jego programy motoryzacyjne, bo mi się one podobały. Ale jeżeli on zbudował swoją siłę na tym, że wyłudził pieniądze ze Skarbu Państwa, to jest dla mnie naprawdę, żeby mocno nie powiedzieć, ale jest dla mnie skończony. Dlaczego natomiast moim zdaniem Grażynka wylądowała w areszcie? No cóż, moim zdaniem Grażynka wylądowała w areszcie, bo prokurator chce mieć pewnego rodzaju lewar na to, że Kamil, zacznij sypać, zacznij mówić, gdzie masz skitrany majątek. Wiemy, że masz tu, wiemy, że masz tam, tylko nie wiemy dokładnie gdzie. Wiemy, w którym państwie, ale nie wiemy, w którym budynku. Powiedz, zabezpieczymy kolejne 100 milionów, Grażynka wyjdzie. Bądź mężczyzną i się złam. Dla dobra swojej partnerki i może też trochę siebie. Tak jak widzicie te ujęcia, CBŚP zrobiło piękną pokazówkę, zrobiło piękny film. Ja tylko się zastanawiam, dlaczego CBŚP, ABW, CBA i inne służby nie działają dokładnie tak samo w zakresie nie kogo innego jak przestępców z Funduszu Sprawiedliwości. Mamy osoby, które już siedzą, które wyłudzały po kilkadziesiąt milionów, prały pieniądze, ksiądz Salceson ze swoim tatą i kolegami budowlańcami. Mamy podejrzenie prania pieniędzy, nie ma wyroku, więc ja nie wyrokuję, ja tylko mówię, o co ich oskarża prokuratura. Mamy ludzi, którzy mówią, że byli pouczani, jak mają kłamać na zeznaniach, jak niszczyć dowody. Mamy to wszystko. Dlaczego CBA nie zawija ich z taką samą pokazówką? Tego jeszcze nie wiemy, ale zaraz wam wytłumaczę, dlaczego tak się może dziać. Zanim dojdziemy do Romanowskiego, musimy opowiedzieć sobie o prezydencie Dudzie, a wy musicie w tym momencie napisać mi w komentarzu, czy Duda jest mężem stanu, czy pisowską marionetką. Oczywiście napiszcie to zaraz po tym, jak zasubskrybujecie ten kanał i polajkujecie ten film. Zanim przejdziemy do Ziobry, tutaj mamy Buddę, tutaj mamy Ziobrę, mamy taki, kurde, taki dziwny gangsterski slang nam się trochę tutaj robi, ale zanim przejdziemy do tej części układu zamkniętego, który stworzył sobie Zbigniew Ziobro, muszę wam powiedzieć o Andrzeju Dudzie. Andrzej Duda.
W polskim Sejmie normalnie zabłysknął. To wystąpienie, orędzie, nie wiem jak to nazwać, ja bym to nazwał wiec wyborczy, pisowski wiec wyborczy, który odwalił Andrzej Duda w polskim Sejmie, jest tylko i wyłącznie dowodem na to, że przez 9 lat Andrzej Duda nie był w stanie wyjść z dupy Kaczyńskiego i PiSu. Andrzej liże dupę PiSowi od wewnątrz, bo przez 9 lat PiS nie był w stanie wydalić prezydenta ze swojego zakłamanego, czasami skorumpowanego, a na pewno przestępczego zadu układu. Człowiek, który przez 9 lat podaje się za prezydenta w Polsce, tak naprawdę jest nikim innym jak pisowskim aparatczykiem, który mówi wyraźnie: jesteś gejem, nie jestem twoim prezydentem, jesteś za Unią Europejską, baju, baju dla frajerów, jesteś lesbijką albo przedstawicielem LGBT, wypieprzaj z mojego kraju, jesteś muzułmaninem, żegnam cię z Polski, a jesteś czarnoskóry, to dla mnie jesteś tego nie mogę powiedzieć, bo mnie YouTube zbanuje, ale dla mnie jesteś, wiecie kim, jeżeli jesteś Andrzejem Dudą. Andrzej Duda nigdy nie był prezydentem wszystkich Polaków. Andrzej Duda był marionetką PiSu i małpką, która jak PiS kazał, tak skakała.
Jak masz być prezydentem, musisz być twardy. Nie możesz sobie pozwolić na to, że cię rozbije jakaś sytuacja, zwłaszcza taka, która cię dotyczy osobiście. No nie, tu są naprawdę poważne sprawy. Tu nie ma żartów.
Pan Żulczyk kiedyś powiedział, Andrzej Duda jest debilem. I tak jak słucham tych słów, to muszę powiedzieć, że się coraz bardziej z nim nie zgadzam. Andrzej Duda nie jest debilem. Andrzej Duda jest po prostu pisowcem. Musimy odciąć debilizm, czyli wtórny debilizm albo wrodzony debilizm od bycia pisowcem wtórnym albo wrodzonym pisowcem. Andrzej Duda nigdy nie wyszedł z butów PiSu, dlatego on nie jest debilem. On jest po prostu hipokrytą, który okupuje przez ostatnie 9 lat Pałac Namiestnikowski.
Cieszę się, że rząd premiera Donalda Tuska i jego obóz polityczny, obecnie sprawujący władzę w Polsce, nareszcie dołączył do obrońców granicy Rzeczypospolitej.
Natomiast kiedy Donald Tusk zaczyna wchodzić na mównicę i zaczyna mówić prawdę, która jest niewygodna dla Dudy i dla PiSu, oni wszyscy wypieprzają z sali plenarnej. Chciałem powiedzieć wypisiają, ale to nie ma takiego słowa, więc wypieprzają, bo się wstydzą prawdy, bo się boją prawdy, bo wiedzą, że prawda jest dla nich niewygodna, bo wiedzą, co przez ostatnie lata robili, gwałcili konstytucję, deptali polskie prawo, okradali polskiego podatnika. To oni przez te lata mają czego się wstydzić.
Porządek prawny, demokracja i praworządność. A to leży mi na sercu.
Nie będę spekulował, gdzie ma praworządność i konstytucję, ale na pewno nie w sercu.
Ci tchórze uciekli, bo się wstydzili. Zabrali ze sobą swojego nominata Dudę. Pamiętajcie, my, Polacy, 9 lat temu daliśmy mandat Andrzejowi Dudzie do tego, żeby siedział, cholera, pięknie to brzmi, żeby zasiadał w Pałacu Namiestnikowskim. Ale ja mam nadzieję, że my, Polacy, za niecały rok damy Andrzejowi Dudzie szansę, żeby siedział w areszcie, w więzieniu, żeby odpowiedział przed Trybunałem Stanu za to wszystko, co zrobił z polską konstytucją. Daliśmy radę 15 października pogonić naczelnika. Damy radę za kilka miesięcy pogonić Andrzeja Dudę. Prawda boli. Mogliśmy wyjść, gdy Duda wygłaszał swoje brednie, ale zostaliśmy, bo urząd prezydenta to coś więcej niż intelektualna miałkość jego orędzia. Wyszli, bo nigdy nie potrafili zachować politycznej klasy. Już nie wracajcie. Na portalu X, do którego link macie tutaj, znajdziecie mój bardzo mocny komentarz do tego, co zrobił Andrzej Duda i do tego, jakim prezydentem przez ostatnie 9 lat był Andrzej Duda. Wbijajcie na mojego Twittera, lajkujcie tam, komentujcie, bo na Twitterze dzieje się polityka bez cenzury. Prokurator skierował dziś do Sądu Rejonowego dla Warszawy Mokotowa w Warszawie wniosek o zastosowanie tymczasowego aresztowania na okres 3 miesięcy wobec podejrzanego Marcina Romanowskiego. Po co ten wniosek, skoro Romanowski tak naprawdę mógł mataczyć? No cóż, po to, że jest uzasadniony dowód na to, iż on faktycznie mataczył. Są nagrania, są zeznania osób, które były przez Romanowskiego instruowane. Jak usuwać dowody, co robić ze skrzynkami mailowymi, jak rozmawiać z władzami, albo jak rozmawiać, żeby nic nie powiedzieć z władzami. Sprawa Romanowskiego to w porównaniu z Buddą może być mała sprawa, bo u Buddy się na początku mówi o 120 tam paru milionach. Może jest to sprawa rozwojowa, może dojdzie do 170, jak mówi Nitro. U Romanowskiego od razu mówi się o niecałych 100 milionach, ale to jest dalej 100 milionów. I o ile prokuratura mówi, że Budda ukradł te pieniądze, to u Romanowskiego mówi się, że przywłaszczył. I teraz, żebyście zrozumieli, to nie chodzi o to, że Romanowski skitrał z Funduszu Sprawiedliwości 100 milionów na swoje konta i nie wiadomo gdzie je ma. Nie. Romanowski przywłaszczył jako urzędnik państwowy z danej instytucji ponad 100 milionów i dał je tym, których uważał za godnych dania. To nie chodzi o to, że on ukradł dla siebie. Tu chodzi o to, że on przeciągając pieniądze z jednej strony na drugą, uzyskał na przykład poparcie polityczne danej grupy społecznej.
Tak jak powiedziałem, dzisiejszy materiał jest o potężnych pieniądzach. Czy Budda ukradł, czy nie ukradł? Dzisiaj jeszcze tego nie wiemy. Czy Romanowski ukradł, czy nie ukradł? Też tego nie wiemy, ale ciekawi mnie na koniec wasze zdanie. Napiszcie mi, czy Budda jest złodziejem, a Romanowski jest ofiarą, a może obaj są złodziejami? Widzimy się już jutro. Na razie, pa.